Jaka będzie pana zdaniem decyzja PKW w sprawie finansowania kampanii wyborczej przez PiS? Czy to sprawozdanie zostanie przyjęte, odrzucone? Czego się pan spodziewa?
Spodziewam się, biorąc pod uwagę kształt PKW, jaki w tej chwili istnieje, to nie jest PKW pana Hermelińskiego. W związku z tym podejrzewam, że PKW to sprawozdanie przyjmie mimo ewidentnych nadużyć finansowych w czasie kampanii wyborczej.
A co by to zmieniło, gdyby to było PKW pana Hermelińskiego?
Myślę, że PKW, które nie byłoby tak upolitycznione jak to obecne, to sprawozdanie by odrzuciło.
PKW jest teraz upolitycznione, ale przecież tam są przede wszystkim już teraz przedstawiciele przez was rekomendowani.
No nie, no, niekoniecznie. I no, zobaczymy, co z tego wyniknie, ale moim zdaniem jest mała szansa, żeby PKW w obecnym składzie to sprawozdanie odrzuciło, a przypominam, że za bardzo drobne nieprawidłowości formalne moja partia ponad 20 lat temu została ukarana właśnie odrzuceniem sprawozdania i musieliśmy przez wiele lat spłacać długi z tego wynikające.
No jeden z członków PKW, Ryszard Kalisz, w mediach mówił, że PKW po prostu dostała słabe, mówiąc kolokwialnie, kwity z prokuratury, a PKW nie ma żadnych kompetencji śledczych, nie przysługuje świadków, nie zbiera dowodów. No więc rzeczywiście to kwestionowanie sprawozdania wyborczego PiS raczej chyba wisi na włosku.
Nie jestem członkiem PKW i nie śledzę tej sprawy tak dokładnie. Pan mecenas Kalisz ma prawo mieć własne zdanie. Zobaczymy, co powie cała komisja.